Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie. Kolejny vlog z serii vlogowy wrzesień. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku, że macie tak samo piękny początek jesieni jak ja, bo jest pięknie, słonecznie, ale wszystko pogoda na sweterek, pierwsze warstwy, narzutki, apaszki. Uwielbiam taką pogodę, nie mogę się doczekać. Chyba w minionym tygodniu był taki jeden dzień, gdzie mieliśmy chyba 25 stopni. Ja mówię, ja już nie chcę, ja już mam dość, ja już chcę jesień. I ja się cieszę na ten spadek temperatury, bo po prostu jak jest gorąco, to ja się źle czuję i tyle, więc nieraz się nawet śmieję z klientkami, które gdzieś mówią, że lubią jeździć do takich gorących miejsc i ja mówię, ja nie, ja się po prostu źle czuję i dla mnie taka pogoda, jaka jest w Anglii, przez większość roku mi odpowiada. I tyle. Herbatka, nie herbatka, tylko ta kawa już trochę letnia, bo po prostu sobie dopijam. Ale co chcę Wam powiedzieć na początek, to że widziałam komentarze i widziałam zapytania, czy będzie vlogowy październik. I powiem Wam tak, to Wy mi powiedzcie, czy chcecie. Czy chcecie ten sam format filmów, z tą samą częstotliwością, czy macie ochotę, czy macie przestrzeń i czas. Dajcie znać. Dajcie znać, bo zobaczymy, co da się zrobić. Ja nie mówię, że nie. Tylko pytanie, czy Wy chcecie. Także sekcja komentarzy jest dla Was otwarta. Z rzeczy bardzo przyjemnych dla mnie i też dla Was, bo mam fajne rzeczy do testowania, co chcę Wam właśnie pokazać. To jakieś półtora tygodnia temu odezwała się do mnie marka Veoli i napisali tak: Ania, czy masz ochotę sobie wybrać 5 produktów i pokazać u siebie na vlogu? Ja mówię, mam ochotę. Bo po pierwsze, to jest marka, którą znam, to jest marka na przestrzeni chyba ostatnich 7, 6 lat, gdzie produkty sama kupowałam, jeśli jestem w Polsce, gdzieś w Rossmannie czy w Hebe, lubię sobie zobaczyć, co tam jest fajnego, co tam jest ciekawego, ale nie wiedziałam, że jest aż tak dużo nowości. Więc tym bardziej mówię, bardzo chętnie sobie wybiorę, bardzo chętnie przetestuję i pokażę u siebie na vlogu, także linki do produktów, które Wam pokazuję, są w opisie na dole, także będziemy testowali, bo tak naprawdę moje zapasy nie są jakieś duże i już na przestrzeni najbliższych kilku tygodni myślę, że kremy otworzę i będę używała, bo wiecie, ja lubię zużyć jeden i otworzyć następny, chyba że otwieram coś, co mi się nie do końca sprawdzi, no to też wiecie, szyja, dekolt szybciej, ale w najbliższym czasie już te produkty będę używała, testowała tak naprawdę, bo żadnego z nich wcześniej nie miałam i na początek coś, co mnie bardzo, bardzo interesuje. Paczka do mnie przyszła kilka godzin temu, teraz po prostu będę wyciągała produkty z kartoników. I teraz tak, no i tutaj pierwszy produkt, który mam, to jest stymulująco wzmacniająca wcierka do skalpu. Trzy rodzaje wcierek są z tego, co pamiętam. Ta wygląda w ten sposób. Powiedziałam, że produkt jest bez Bezzapachowy. Konsystencja. Wiecie, tak troszkę tylko, bym sobie tutaj chciała sprawdzić. Bardzo taka, bardzo wodnista, bardzo wodnista, bardzo, bardzo wodnista, bardzo lekka. No, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie się sprawdzało. Drugi. To jest produkt, który kojarzę, że kilka z Was mi polecało. Oil to Milk i to jest produkt do mycia ciała. Do mycia ciała. Też już za niedługo <laughs> pójdzie do użycia, bo nic nowego do mycia ciała już od dłuższego czasu nie kupowałam. Uuu, ładna buteleczka, taka elegancka. Fajnie, fajnie to wygląda. Ekstrakt z imbiru i witamina E. No dobra, powąchajmy. Wiecie, jak to pachnie? Kojarzycie takie lizaki, serduszka przeźroczyste, cytrusowe, takie z dzieciństwa, te nasze roczniki? <laughs> Tak, tak to pachnie. O, bardzo też tak trochę jak spa, jak jakiś taki, wiecie, fajny hotel. O, przyjemnie, przyjemnie. Oczywiście to do mycia ciała, ale myślę, że też do mycia rąk można jak najbardziej coś takiego sobie postawić. Następnie mamy serum do twarzy, którego jestem bardzo, bardzo ciekawa, ponieważ jest to serum redukujące przebarwienia. Aplikuj wieczorem. Ok, dobra, no to na wieczór, ok. Ma to sens. Ma to sens. O, proszę bardzo, open box. Tu jeszcze mamy jedną ulotkę. Pojemność tutaj to jest, moi drodzy, 30 ml, bo to do skóry głowy mamy tutaj 50. Ta sama buteleczka, ta sama estetyka. Jakbyście sobie coś zamawiały ze strony Veoli, co nawet dzisiaj używałam, co bardzo, bardzo lubię, już mam nie wiem jak długo, gąbeczka do makijażu z Veoli. Świetna jest. To się bardzo fajnie sprawdza. Serum. Kolor mamy taki, o widzicie, mleczno-żółty. Powiedziałam, o, bardzo lekka konsystencja. Bardzo lekka. Jest delikatny zapach, ale myślę, że nikomu by on nie przeszkadzał. Nie określałabym go jako zapach naturalny. Określałabym go jako zapach takich kosmetyków jak z gabinetu. I tutaj mamy jeszcze dwa produkty takie w słoiczkach. Po pierwsze krem pod oczy, skoncentrowany balsam pod oczy, anti-aging. No, zobaczymy. Chciałam coś takiego bardziej treściwego na wieczór, ponieważ mam krem pod oczy, ale myślę, że też za 2 tygodnie go już skończę. Jeśli używałyście ten krem pod makijaż, to też proszę mi dać znać, jak wasze wrażenia, czy pod makijaż też jest spoko. No bo balm, no to wiecie, no tutaj widać tą konsystencję, że jest taka właśnie bardziej, no jak balsam, nie jak krem. Zaraz sobie to przetestujemy. 15 ml. Takiej formuły pod oczy jeszcze nie używałam.
No powiem Wam, jak taki miodek. Fajne, fajne. Myślę, że to będzie też bardzo wydajne. Tutaj trzeba po prostu rozgrzać palucha i z palucha nałożyć. O, to jest faktycznie myślę, taki balsam, kompres, coś na wieczór takiego bardziej treściwego, albo jesteście chore, zmęczone, że te oczy gdzieś tak bardziej jeszcze nawilżyć. No, jestem bardzo ciekawa. Szczerze, bardzo jestem ciekawa, bo takiej formuły, takiej konsystencji takiego produktu nigdy wcześniej nie miałam. Miałam jakieś takie formuły typu krem, żel, serum, takie wodniste coś, ale takiego balsamu jeszcze nie. Także bardzo jestem ciekawa. Powinnam zrobić taki open box ASMR, taki wiecie. I ostatni krem, krem na noc. Tak się prezentuje. Krem na noc, myślę, że za jakieś półtora, maks 2 tygodnie będę potrzebowała, także idealnie. Jestem tylko ciekawa właśnie tej formuły i konsystencji. Nie czuję jakiegoś zapachu. Zobaczmy sobie tylko. Powiedziałabym, że w pierwszym takim złapaniu jest troszkę taki bardziej gęsty i treściwy, ale jednocześnie myślę, że będzie się szybko, szybko wchłaniał. Także zobaczymy. I praktycznie jest bezzapachowy. Taki bardzo, bardzo delikatny gdzieś tam zapach, tylko czuję, jak tak mega, mega mocno się wącham w te pozostałości właśnie na dłoni. Także cieszę się, bo praktycznie wszystko idzie do użycia od już, więc jeśli coś używało się, to koniecznie dajcie znać. No i tak mówię, linki do produktów, które tutaj Wam teraz pokazywałam, są w opisie na dole. Wróciliśmy już z zakupów do domu i tak mówię, w sumie nie ma tej listy długiej. Ale tak zaczęłam rozkładać, to blat jest pełny. Także zapraszam, Tesco i Marks & Spencer. Zakupy uzupełniające, obiadowe, nic szczególnego. Są dwie rzeczy, które jestem bardzo ciekawa, jak chodzi o smak, ale to sobie przetestujemy. No bo po to też są te części jedzeniowe, bo pisałyście, że lubicie. Więc ogólnie w planie, jak chodzi o obiady, jeszcze też kupiliśmy całą taką paczkę dużą piersi z kurczaka, którą od razu schowałam, bo nie chciałam, żeby ona tutaj była na wierzchu. Bo Andrzej sobie do pracy będzie to robił jakiegoś tam kurczaka z warzywami, coś tam, coś tam. A ja ogólnie chcę zrobić pieczonego kurczaka, zupę z soczewicy, na pewno gdzieś tam rosołek, chili i coś tam jeszcze mam zapisane, jakieś takie mięsne rzeczy. To są takie po prostu zakupy, tak jak mówię, uzupełniające. To jakieś, wiecie, to jakieś podpaski, jakieś tam kulki pod pachy, już Wam pokazuję. Więc tak, lody w Tesco, bardzo dobre rożki, bardzo dobre, rozsądna cena, naprawdę fajny smak i na dole też jest czekolada na końcówce, co jest istotne. Andrzej sobie zażyczył te Coca-Colę w puszce. On lubi właśnie tą zero. Dla mnie jak cola to normalna. Staram się takiej coli do domu nie kupować. Jeśli kupuję sobie jakiegoś, nie wiem, fish and chipsa, czy jakiś Indian, jakiegoś takeawaya, to lubię po prostu taką kolę w puszce, albo nawet jeszcze taką w szkle sobie wypić, ale staram się nie mieć coli, bo jak ją mam, to piję, więc to typowo dla Andrzeja, bo ja tej naprawdę nie lubię i czuję różnicę, tak samo jestem Team Cola, nie Pepsi. Lody Andrzeja ulubione. I tutaj pierwszy produkt, którego jestem bardzo, bardzo ciekawa. Płyn do płukania Patchouli. Powiem Wam, że naprawdę bardzo ładnie pachnie. Był na promocji, więc chętnie sobie przetestuję i dam Wam znać, czy faktycznie pranie po tym fajnie pachnie, bo miałam ochotę na coś takiego nowego, bo na okrągło albo był Lenor żółty, albo ten dzidziusiowy Comfort, albo Fairy, ten dzidziusiowy biały, także będzie testowanie. Tutaj dwa razy bób, taki na wieczór zamiast chipsów. Płyn do szyb, ale miętowy, okej, wcześniej nie było jakichś takich wersji, <laughs> chciałam powiedzieć smakowych, zapachowych, ale no Andrzej do mycia, do akwarium potrzebuje. Wzięliśmy też jednego squasha. Dobra, jestem, wracam. Mleczko do mycia wanny, do mycia zlewu, naprawdę bardzo fajne. I powiem Wam, że czy Cif, czy to z Tesco, nawet nie wiem, czy to z Tesco nie jest odrobinę lepsze. Tutaj też na promocji były te takie produkty, które używam do mycia łazienki, czy takie właśnie spraye antybakteryjne do blatów tutaj do kuchni. Polska półka, żywiecka razy 3, berlinki z kurczakiem razy 3. Na polskiej półce też kostki rosołowe, bo czasem są mi potrzebne, a na polskiej półce są za funta, także już wam nieraz to mówiłam, że w polskim sklepie jest taniej niż, że w Tesco na polskiej półce jest taniej niż w polskim sklepie, dlatego czasem takie rzeczy gdzieś tam kupujemy, tam jeszcze coś była jedna, o, tu jest jakiś kucharek. Samosy w Tesco, przepyszne, najlepsze ever, naprawdę jeśli chodzi o samosy, to już tyle różnych próbowałam i to też w sklepach i gdzieś tak po prostu łapałam, czy na to ktoś robił taki w domu, to gdzieś próbowałam. No nie, te z Tesco są najlepsze, one są świetnie przyprawione do airfryera na 7-8 minut i po prostu mniamy, mniamy, mniam. Od czasu do czasu lubię sobie po prostu kupić, tak dzisiaj właśnie przychodziłam, mówię, a mam smaka. Almette, groszek mrożony, tutaj już sobie powiedziałam ten kucharek, dwa razy mandarynki, te pomidorki, co mi Ania właśnie poleciła z Tesco, przepyszne one są. Nie wiem dlaczego, duże Tesco 2 funty, małe Tesco w centrum 2,30. Dlaczego ten sam produkt w tym samym sklepie ma różną cenę? To jest kwestia lokalizacji? No chyba tak, nie wiem.
Dziwne. Nie wiem, czy się też z tym spotkałyście, bo tak mówię, w dużym Tesco 2 funty, w małym Tesco 2,30, co jest dosyć dużo. 15% różnicy. Na dziale z przyprawami zobaczyłam coś takiego. Pizza Express, pomidory z ziołami, pasta bake, coś takiego. No mówię, a wezmę, nieraz nie mam się pomysłu na kolację, coś takiego na szybko, także myślę, że będzie spoko. Czekajcie, bo tutaj tak wymieszałam sklepami. Duży kurczak w Marku, którego dzisiaj właśnie tutaj przyprawię, zostawię na noc i jutro będę piekła. Na TikToku sporo też dziewczyn bardzo polecało ten miód, bo to jest miód z imbirem i kurkumą. Za imbirem to ja tak nie przepadam. Imbir zawsze mi takim płynem do naczyń daje, ale jeśli chodzi o odporność i teraz ten okres taki jesienno-zimowy, to myślę, że to może być coś fajnego. Zaraz go przetestujemy i Wam powiem, czy on się nadaje tak do jedzenia z łyżki, czy na tosta do przesmarowania, czy niekoniecznie. Dla kogoś, kto nie przypada za imbirem. W Marku też na fajnej promocji były orzechy włoskie, a ponieważ ja teraz non-stop robię chlebek bananowy do znudzenia, no to mówię, dobra, łapię. Cukier też właśnie do chlebka bananowego. I w Tesco tutaj kilka wzięliśmy takich paczek z różnymi takimi mniej kalorycznymi batonikami niż klasyczne, nie wiem, Marsy czy Snickersy. Coś takiego sobie Andrzej złapał. Za tymi proteinowymi to ja nie przepadam, ale Biscoff mnie przekonał, więc zobaczymy. To są moje ulubione. Ja bardzo, bardzo lubię te lekkie. Faktycznie kalorii dużo nie mają, a jeśli mam ochotę na coś takiego właśnie słodkiego z mniejszym wyrzutem sumienia, to po prostu sobie takiego gdzieś tam do torebki lubię wrzucić. Ponieważ jutro chciałam właśnie robić kurczaka z warzywami, no to patrzę, mówię, o brokolini za 70p i wzięłam 3 paczki, bo mówię, i tak to ugotuję, będą na 2 dni, to się zje, to nie jest problem. Ja czasem kupię w Tesco czy w Marku, jak widzę właśnie te żółte naklejki, jakieś, nie wiem, warzywa typu pieczarki na przykład, czy paprykę, czy takie brokolini, bo ja po prostu to nieraz, jak ja wam pokazuję, to nieraz po prostu pokroję i zamrożę. I też się zużyje, a nie trzeba, wiecie, płacić pełnej ceny. Tutaj ten taki płaski groszek, jak ja to mówię, Andrzej sobie to właśnie będzie robił do jedzenia do pracy. Dwie paczki jajek, tych dużych, jabłka dla mnie i dla Andrzeja, dla mnie Pink Lady Forever, banany, ten koperek, jest też paczka cebuli, ziemniaki z Tesco. Najlepsze ziemniaki ever. To one są w takim charakterystycznym blado-żółtym opakowaniu po 2 funty. Nieraz na promocji są za funta, no to wtedy biorę po prostu tyle, że ludzie na mnie patrzą na wariata, ale to są naprawdę bardzo dobre ziemniaki. Czy chcecie, nie wiem, frytki, czy ziemniaki, czy masz, czy talarki, potrzebujecie ziemniaki dobre, to to są te ziemniaki.
To są chyba największe podpaski dostępne w sklepie, z tego co mi się wydaje. Jeśli potrzebujecie coś na noc, albo po prostu macie no tak dosyć ciężko przez pierwsze dni, to jest to. To jest sprzęt, <laughs> który was uratuje. Ibuprofen, bo paracetamol po tylu latach w Anglii już na mnie nie działa. Tutaj Andrzej zrobił zapas kulek, bo też było na promocji. Do kąpania. Andrzej to lubi właśnie pod prysznic, takie uzupełniające opakowanie. No i szampon, który też już myślę kojarzycie, że jak kupuję szampon, to zawsze ten dla Andrzeja. On włosy myje codziennie, to jest jego ulubiony. No i tam jeszcze mamy chleb taki tostowy do wsadzenia do zamrażalki. Także niby nic takiego, a blat pełny. Także ja to już rozkładam, segreguję, co do zamrażalki, to do zamrażalki i robię nam jakąś herbatkę. Dzień dobry, dzień dobry, dzień następny. Ja tutaj od samego rana w kuchni ogarniam obiad. Robię zupę z soczewicy, to jest przepis, czekajcie, z kwestii smaku. Ostatnio też zrobiłam tą zupę, ale ją przypaliłam. Po prostu siedzę, coś sobie pracuję, wiecie, na komputerze i czuję ten zapach. Mówię, o nie, już się spaliło. I nie wiem, czy to była kwestia garnka, czy faktycznie za długo się gotowało, ale tutaj mówią 15-20 minut, więc ja sobie tutaj ustawiam zegarek, timer. Proszę mi się tu, o dobra, faktycznie na 15 minut. To jest absolutnie ulubiona zupa Andrzeja. Mega, mega prosta. Więc jak mówię, przepis macie w opisie na dole. I po 15 minutach tutaj będę teraz, bo ja robię aby porcję to, co jest w przepisie razy 2. <laughs> No bo takiego małego garnuszka to bym się nie chciało robić. Jak już gotować, to przynajmniej na 2 dni. To jest moja złota zasada. Także tutaj mam jeszcze 2 razy polpa, ta z Mutti, polpa czy pomidory w puszce. Tam też mam posiekany koperek, mam też śmietanę chyba, albo jogurt grecki, coś tam mam takiego jeszcze do zabielenia. Dorzuciłam jeszcze trochę więcej ostrej papryki, żeby było więcej wyrazu w tej zupie. Także zaraz spróbuję, zobaczę, czy coś jeszcze trzeba przyprawiać, czy nie. A tutaj mam już też zamarynowanego kurczaka, bo wczoraj wieczorem się zakręciłam i tego nie zrobiłam. No i tutaj właśnie skończyłam jedną i otworzyłam następną przyprawę z Mark & Spencer. Naprawdę bardzo dobra przyprawa do kurczaka takiego pieczonego. Niecałe 2 kg kurczak. Tam na opakowaniu pisało, że tam chyba, nie wiem, godzina 50. Ja tak 2,20, 2,30 po prostu w niższej temperaturze będę go piekła. I też sobie muszę nastawić zegarek w telefonie, żebym odpowiednio wcześniej wstawiła tego kurczaka, żeby faktycznie był na odpowiednią godzinę gotowy, no bo to wiadomo, to nie jest taki obiad raz, dwa, że się w międzyczasie zrobi, tylko trochę trochę to potrwa. Także od samego rana tutaj w kuchni, przy garnkach, ale ja lubię gotować. Ja tutaj jakiś podcast kryminalny, tu sobie zaraz kaweczkę zrobię. Dobrze, że wczoraj kupiłam to mleczko, ten Cif z Tesco, bo właśnie zauważyłam, że jest trochę z tyłu był schlapany kamień, a kurkuma i takie przyprawy lubią farbować.
Takie kamienie, to jest sztuczny kamień, więc od razu mleczko mnie uratowało. No i też taka właśnie wskazówka dla Was, że jeśli macie sztuczne kamienie, czy naturalne, czy to jest ceramika, cokolwiek takiego właśnie w kuchni, to żeby tego nie zostawiać. My tą kuchnię już mamy ponad 5 lat. No nie mówię, że nie chciałabym zmienić tego blatu. Nie powiem, że mi się znudził, no ale wiecie, jak się ma męża kamieniarza, no to no nie, no wiecie. <laughs> Ale tutaj on jest zachowany naprawdę w idealnym stanie, ten cały blat, z tego względu, że on jest po prostu suchy. Nie zostawiamy na tym mokrych rzeczy. Jeśli jest szklanka, która jest mokra, trzeba od razu to wytrzeć, żeby po prostu nie było żadnego odbicia. Także mleczko Cif naprawdę się świetnie sprawdza do czyszczania takich właśnie plam przy przygotowaniu, także warto mieć w kuchni na takie sytuacje. Make-up zrobiony, włosy wyprostowane, umyte. Nacyprowałam gdzieś zakręcić tutaj te przody, ale po 10 minutach już tego skrętu nie widać. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale czasem sobie próbuję zrobić jakieś zdjęcie, tam na przykład na miniaturkę do filmiku, czy ogólnie jakieś zdjęcie i zaczynam się tutaj bawić właśnie moim przedziałkiem, to mam wrażenie, że od razu jak zmieniam stronę, jak chodzi o włosy, to mam wrażenie, że jakaś inna osobowość się we mnie budzi, że jakoś tak długo już, no nie wiem, dajcie znać, czy przedziałek z boku, czy przedziałek na środku, jakoś, ale tak mam wrażenie, tak nie, teraz tak bardziej taka elegancka pani, afternoon tea, dajcie mi Hermeska do ręki i wiecie, to jest ten vibe taka właśnie, o, old money, old money. Jakoś tak nie wiem, no mam wrażenie od razu, że z tym przedziałkiem z boku to tak osobowość mi się zmienia. Tutaj tak od razu bardziej tak, nie wiem, chociaż nie, nie, tu już za duży ten puf mi się robi, a na środku ten przedziałek już tak długo noszę, że jakoś to jest taka najbardziej wersja, w której się lubię, ale latami przedziałek miałam z boku. Jakoś tak, nie wiem, która wersja mi się bardziej podoba. Ostatnio tylko sprawdziłam, że na pewno mi nie podoba mi się wersja, kiedy mam zaczesane, znowu ta sroka wróciła, kiedy mam zaczesane włosy i tak wiecie, po prostu tak, takiego koka czy kucyka gdzieś z tyłu, nawet dwie sroki. Okej. Jak nie wiecie, o co chodzi, to od kilku miesięcy po prostu do mojej sąsiadki na drzewo przylatują sroki i siedzą codziennie praktycznie sroka. I znowu wróciła, chwilę jej nie widziałam. Także przedziałek zostaje na razie na środku, ale tak do zdjęcia jakoś tak nie wiem, no tak Od razu, no nie wiem, no osobowość mi się zmienia. Nie wiem, czy wam pokazywałam te korale. Ja je kupiłam jakiś czas temu na przecenach w Mark & Spencer. Spodobało mi się, bo tutaj z jednej strony można też je tak jakoś tak nosić, różnie można je sobie jakby stylizować, bo to są takie ala srebrne, a tu takie większe ala dalmatyńczyki, krowie łatki. Ten pierścionek jest z second handu oczywiście, Monika Wineda, Pandora. Wypuściła Pandora też teraz ten pierścionek w srebrze, a tej marki nigdy nie pamiętam. Sweterek jest z vloga wcześniejszego, a na ustach mam Inglot 96. Tą pomadkę taką w płynie. Bardzo, bardzo ją lubię. Czy ja powinnam sobie więcej nałożyć czegoś błyszczącego na skórę? Nie jestem za bardzo zmatowiona. Jezu, nie wiem jak mi lepiej. Tu mi się przykleja do włosów. O, dobra, tak niech zostanie. Sorry, bo wiem, że niektórych to strasznie irytuje takie bawienie się włosami, co chwilę ich, wiecie, układanie. Już, już, już przestaję. Pierwszy raz sobie użyłam, dostałam to od Ewy w prezencie właśnie, Easy Bake Setting Spray od Hudy. I Ewa jest zachwycona. Charlotta jakby wypadła z gry u Ewy, to jest teraz to jest jej ulubieniec. Ja mam coraz bardziej... A, ja wiem, dlaczego mi się wydaje, że jestem taka troszkę za mało glow, bo nie użyłam na to MAC Fix Plus. A ja zawsze używałam Charlotte i MAC, ale jest tak bardziej matowo, bym powiedziała, że nawet ten blask z policzków, który miałam z różu i rozświetlacza, mi zginął, tak bym powiedziała. I jak już tak makijażowo już tak tutaj jesteście i tak do Was gadam, to mam jedną rzecz, którą Wam chciałam pokazać i nie powiem, że to jest bubel, ale też nie powiem, że jest to produkt, który bym komukolwiek polecała, bo myślę, że znajdziecie o wiele lepsze i w przeliczeniu też jakby pojemność, a cena lepsze. Catrice Magic Shape Contour and Glow Stick. Odcień, który ja mam, numerek, który mam, to jest 010 Light. Ja już go dawno temu kupiłam, po prostu zapomniałam o nim. I tutaj tak, tutaj mamy właśnie kremowy bronzer. On nie jest jakiś bardzo pomarańczowy, troszkę zmienia odcień po wyblendowaniu. Nie jest bardzo kremowy, jeśli macie podkład, który zastyga, to on ten podkład Wam może po prostu, wiecie, zdjąć przy blendowaniu. Dużo też go nie ma, jak widzicie. No i ta formuła jest taka, no nie do końca. Trzeba naprawdę dużo nałożyć, lepiej nawet na rękę i pędzlem. Nie jest aż tak na przykład fajna formuła jak z Inglota albo z Rare Beauty, jeśli chodzi o takie bronzery, które aktualnie używam. Rozświetlacz jest bardzo ładny, ale też jest bardzo, bardzo jasny. Absolutnie tak na skórę nakładany mi się nie sprawdzał. Wiecie, na rękę i pędzelkiem zdejmowałam i sobie aplikowałam, ale no mam wrażenie, że po prostu tych produktów tak za bardzo nie widać, bo ta Huda właśnie mnie tak zmatowiła bardziej niż zazwyczaj. Dobra, nagrywam Denko i działam dalej, bo czas leci, a dużo rzeczy mam dzisiaj jeszcze do ogarnięcia. Dzień dobry, dzień dobry, dzień następny. Jest chwilę po godzinie 9, ja już wyprawiałam moje dzieci do szkoły. Za 3 minuty kończy mi się piec chlebek bananowy. Do rozłożenia mam 3 suszarki z praniem i na resztę właśnie czasu, kiedy dzieci jest w szkole, praca, praca, jeszcze raz praca. Także stwierdziłam, że się z Wami pożegnam już i tak naprawdę zmontuję tego vloga, żeby nie było też zbyt długiej przerwy. Ale na koniec chcę Wam pokazać jedną jeszcze rzecz. Wspominałam Wam, że zaczęłam na nowo brać suplementy. Omega-3, witamina D, suplementy na włosy na nowo zaczęłam brać i tak naprawdę jedna z Was na Instagramie napisała do mnie: Ania, co to za taki syrop na odporność pokazywałaś kiedyś we vlogu? I tak myślę, Manuka. Manuka tonik z Holland & Barrett. To jest taki właśnie suplement na odporność. On tutaj jest z propolisem, tymiankiem, octem jabłkowym i witaminą C. W smaku to takie średnie. Tutaj właśnie skończyliśmy kolejną butelkę, ale miałam jeszcze dwie na zapasie. Andrzej tego nie znosi. Myśmy on to wypije bez problemu. No mi to jakoś wybitnie nie smakuje, no ale z rana 5 ml każdy przyjmuje. Holland & Barrett to jest taki ich produkt własny, często jest promocja 3 za 2 lub nie wiem, jeden, drugi za, wiecie, tam za grosza, więc można sobie to złapać w bardziej okazyjnej cenie. No i to jest coś, co teraz będziemy na pewno brać codziennie. O, słyszycie, chlebek bananowy tutaj się zrobił i teraz tak, trzeba wyłączyć i na 10 minut zostawić z uchylonym piekarnikiem. O, tak o, buchło. Zaraz jeszcze oczywiście patyczkiem sprawdzę, ale zapachniało. Gorzka czekolada, orzechy włoskie. To jest ten przepis, Ania gotuje. Podlinkuję Wam go w opisie na dole. Do tego tylko właśnie taka spora garść orzechów włoskich i gorzka, gorzka czekolada. No i będzie coś fajnego. Na później do popołudniowej kawy, a ja już siadam właśnie do komputera, bo mam, mówię, pracy mam po kokardy, także z Wami się widzę za niedługo, mam nadzieję, w kolejnym vlogu, także buziaki, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, pa pa.